Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i dzisiaj będzie o zdolności kredytowej, o problemach, które nas otaczają, ponieważ mamy teraz okres od jakiegoś czasu, już powiedzmy od dwóch lat, że dzieje się dużo, były wirusy, inflacja, wojna, stopy procentowe i mamy teraz, myślę, że takie warunki, w których wielu z Was czuje się troszeczkę przytłoczona. Są problemy finansowe, problemy zawodowe, tak, problemy biznesowe. I jest to okres, w którym może się wydawać wielu osobom, że jest ciężko i nie jest to dobra okazja na zmianę, tak, na zarabianie lepiej, na zmianę swojej osoby. Pokażę Wam dzisiaj fajną historię oraz ciekawe wnioski z tego płynące, jak coś zmienić, tak jak być lepszym. Otóż jakoś w roku dwa tysiące szesnastym, jak już byłem menadżerem restauracji, starałem się o zakup swojego pierwszego mieszkania, swojej pierwszej nieruchomości na kredyt, no i chciałem zbudować zdolność kredytową. Pracowałem wtedy na etacie jako menadżer i chciałem, budując zdolność kredytową, wziąć sobie jakąś małą rzecz na kredyt, żeby gdzieś tam dla banku pokazać, że ta zdolność będzie lepsza, tak? I chciałem kupić monitor na raty, monitor bodajże za tysiąc złotych, nawet chyba niecały tysiąc złotych. Wybrałem się do galerii, poprosiłem o monitor i pamiętam, że nie przyznano mi kredytu na chyba osiemset złotych na zwykły monitor. Byłem zażenowany, było mi wstyd, ponieważ już od dłuższego czasu publikowałem na Amazonie, byłem menadżerem restauracji, miałem kiepską umowę wprawdzie o pracę, bo było to chyba trzy czwarte etatu. Wiadomo, jak działa biznes, mały szczególnie, dużo się odbywa pod stołem. Byłem okropnie zły, ponieważ nawet nie mogłem dostać kredytu na monitor, a co dopiero mówiąc o zbudowaniu zdolności kredytowej na mieszkanie, tak, które chciałem kupić. Byłem kompletnie zły, oburzony, warunki były kiepskie i byłem w sytuacji wtedy, że mogłoby się wydawać, że jakim cudem ja mogę w ogóle swoje mieszkanie kupić na kredyt, tak, gdzie potrzeba było chyba dwieście tysięcy złotych kredytu, żeby to mieszkanie kupić. W pracy było ciężko, szef mnie poniżał, pomimo moich dobrych wyników byłem bardzo zły, ponieważ no, byłem uwięziony w pracy, w której musiałem tą zdolność kredytową budować. Warunki były kiepskie, brak jakiegokolwiek doceniania mojej osoby, to sprawiło, że byłem okropnie zły na sytuację, na życie, tak, i warunki były bardzo złe. Wydawało się, że jest to sytuacja bez wyjścia, ale zawziąłem się i jakoś tą zdolność kredytową zbudowałem i swoją pierwszą nieruchomość kupiłem. Trzy lata później, w roku dwa tysiące dwudziestym, brałem kredyt na swoje drugie mieszkanie i wtedy moja zdolność kredytowa wynosiła już prawie dwa miliony złotych, tak, milion osiemset bodajże. I mógłbym w tym momencie kupić sobie chyba pięć kawalerek na wynajem i to byłoby już coś, tak? Oczywiście postanowiłem nie zadłużać się pod korek, kupiłem sobie po prostu większe mieszkanie, starsze mieszkanie idzie na wynajem I wziąłem tylko czterysta tysięcy złotych kredytu, pomimo takiej dużej zdolności kredytowej. W ciągu dosłownie trzech lat zbudowałem ogromną zdolność kredytową, zmieniłem całkowicie swoje życie, odszedłem z etatu, zarabiałem już o wiele więcej, udało mi się wkrótce potem swój pierwszy milion zarobić. I sytuacja beznadziejna kilka lat wcześniej, brak możliwości nawet kupna monitora na kredyt, do sytuacji, gdzie miałem prawie dwa miliony złotych zdolności kredytowej. Wprawdzie oczywiście to był czas, kiedy stopy procentowe były niskie, ale wciąż w obecnym okresie miałem prawie milion złotych zdolności kredytowej. I chcę wam tutaj pokazać, że sytuacja w życiu bywa ciężka. Znajdujemy się w, tak w pracy, zawodowo, życiowo, w różnych sytuacjach, miejscach, że no po prostu jest źle, tak? Finansowo, życiowo, czy to nawet zdrowotnie. Nie jesteśmy w sytuacji, kiedy no możemy za wiele zdziałać, ale taką największą lekcją po trzydziestu siedmiu latach mojego życia, no i puentą tego filmu jest fakt, że możemy zmienić wszystko, bo to, że mamy dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat i pracujemy w dany sposób, zarabiamy w dany sposób, mieszkamy w danym miejscu, jemy w dany sposób, tak, że mieszkamy z jakąś osobą, że mamy jakieś przekonania, może być to religia, może być to cokolwiek innego, przekonania zdrowotne, zarobkowe, to wcale nie znaczy, że to jest prawda, że to jest dobre, czy to jest złe. Bo zrozumiałem po latach, że fakt, że się wychowałem na jakąś osobę, tak, moje otoczenie, rodzice, miasto, najbliżsi znajomi, szkoła, przekonania odnośnie tego, że ja po prostu muszę pracować na etacie, to są po prostu przekonania, które są wkładane do naszej głowy. I niestety większość osób, tak, większość społeczeństwa dorasta w przekonaniach raczej negatywnych. Oczywiście komuś się zdarzy i poszczęści, że wychowa się w rodzinie milionerów, gdzie będzie uczony przedsiębiorczości, najlepsze książki, pieniądze i tak dalej. To jest wielkie szczęście oczywiście. Wtedy normalne wydaje się bycie milionerem, bycie wolnym i robienie tego, o czym się marzy. Niestety myślę, że większość społeczeństwa, zdecydowana większość, w tym ja, wychowuje się w trudnych warunkach, gdzie niestety te przekonania nie sprzyjają zmianie życia, zarabiania i byciu wolnym. My jesteśmy kreowani raczej na takich niewolników, którzy idą do pracy i po prostu to swoje życie przeżywają. Ja zawsze czułem, że coś jest nie tak i zacząłem poszukiwać książek, filmów na YouTubie, po prostu ludzi, inspiracji do tego, że można być inną osobą. I to mi się udało. I chcę wam pokazać w tym filmie, że pomimo trudnej sytuacji, szczególnie w tym okresie, tak, w tych latach inflacji, problemów, wojny i różnych wielu innych rzeczy, można po pierwsze wiele zmienić i to, że wy jesteście w jakimś miejscu, w sytuacji życia, gdzie czujecie, że coś jest nie tak, to nie znaczy, że to jest prawda, tak? To, że akurat dzisiaj pracujecie może w fabryce czy w restauracji, to nie znaczy, że tak musi być za kilka lat, tak? To, że jesteście może grubi, to nie znaczy, że musicie być grubi kiedyś, tak? Czy jakieś otoczenie macie, które wam nie odpowiada, nie znaczy, że to otoczenie musi z wami być do końca życia.
To, że Wam rodzice mówili, czy szkoła, że trzeba iść do dobrej pracy i przeżyć to życie jakoś, męczyć się z ludźmi na co dzień, jakimiś, których nie lubicie, nie znaczy, że tak musi być. Nikt Wam nie broni wyjechać, stworzyć swoją małą firmę i być wolną osobą, tak? Ja pamiętam nawet kilka lat temu odnośnie przekonań, byłem wielkim przeciwnikiem kryptowalut, więc wręcz się z tego wyśmiewałem, ponieważ moi znajomi w restauracji byli bardzo zafascynowani tematem. Ja to wyśmiewałem, ponieważ cały czas pracowałem na Amazonie i może dobrze, bo to mi się bardzo przysłużyło, ale po latach całkowicie zmieniłem na przykład przekonanie odnośnie kryptowalut. To było proste, ponieważ kryptowaluty pozwoliły mi dużo zarabiać i wtedy nie trzeba się specjalnie wysilać, żeby na przykład swoje przekonania zmienić. Ale chodzi o to, że to, że wy uważacie dzisiaj, że jakaś droga jest dziwna, nieznana dla was, nie znaczy wcale, że ona nie może być wasza, tak? Że nie możecie na przykład zarabiać online, czy nie możecie gdzieś wyjechać do fajnego kraju, zmienić swoje życie całkowicie pod każdym aspektem. Ja też po latach stwierdziłem, że po prostu byłem głupi, tak? I wciąż jestem głupi w wielu aspektach i nie boję się tego przyznać, że się myliłem i że się często mylę, ponieważ doskonale sobie zdaję sprawę, że otoczenie mnie kształtuje w taki sposób, jaki mnie kształtuje i na wiele spraw mam ograniczone y, pole widzenia i cieszę się, że mogę się mylić, że mogę zmienić zdanie i przyznaję, że co do wielu rzeczy byłem w błędzie i uważałem, że się nie da, że są te rzeczy złe. Wcale tak nie jest. Można wszystkie swoje przekonania zmienić, życie i w ciągu kilku lat można być zupełnie inną osobą niż się jest teraz, niezależnie od tego, czy jest inflacja, wojna, czy są problemy gospodarcze, czy jest wirus. Te trudne sytuacje można wręcz wykorzystać na swoją korzyść, ponieważ przykład taki prosty koronawirusa, mnóstwo firm, mnóstwo osób zarobiło wtedy kupę pieniędzy i była to świetna okazja. Jakiekolwiek zawirowania, zmiany są właśnie najlepszą okazją, żeby coś może zmienić, ponieważ jesteśmy wręcz zmuszani do zmiany. Także nie dajcie się swojemu otoczeniu. Często nasze wychowanie, te pierwsze dwadzieścia parę lat życia, szkoła, studia, rodzina, rodzice, przyjaciele, są to rzeczy, które dostajemy po prostu losowo, a że większość społeczeństwa no niestety nie ma takiego umysłu ludzi wolnych, umysłu ludzi sukcesu bym to nazwał, no to jesteśmy kształtowani w ten sposób. Spróbujcie się z tego wyrwać, nie bójcie się działać na własny rachunek, myślcie samodzielnie, odrzucajcie to, co jest dookoła was, ponieważ może się wam to bardzo przysłużyć i myślę, że mój blog gdzieś tam jest do tego inspiracją dla wielu osób, także zachęcam do działania i do życia niestandardowymi zasadami. Pozdrawiam ze słonecznych Beskidów. Zapraszam do darmowych materiałów. Linki znajdziecie pod filmem. Cześć, trzymajcie się, na razie.